Kolejny raz organizowaliśmy Dzień Elektryka. Podczas tej edycji przygotowaliśmy panel dyskusyjny, konkursy, trójbój elektryczny. Zaproszone zostały firmy, które współpracowały z nami przy organizowaniu tego wydarzenia. Studenci z kolei mogą poznać oferty przygotowanych dla nich stażów, praktyk.
Bardzo fajne targi pracy. Była dobra tam karkówka, boczek, kiełbaska, świetna sprawa akurat. Fajna integracja. Rywalizacja też bardzo fajna akurat może być między właśnie innymi studentami.
Uczestnikami wydarzenia są także szkoły średnie, które serdecznie zachęcamy do studiowania na wydziale.
Jest bardzo duża możliwość do szkolenia się takiego specjalistycznego, dowiedzenia się takich szczegółowych informacji. Wydział Elektryczny to dużo informacji na temat prądu i zjawisk z tym związanych, elektromobilnością i wszystko, co nas otacza.
W ogóle bardzo fajnie, że tutaj tyle firm czeka na nowych absolwentów, jest dużo ofert pracy. Rozważam studia na Politechnice Białostockiej. Jeszcze muszę zdecydować, bo nie wiem, czy chcę iść dalej w mechatronikę, czy może coś sprecyzować i pójść w elektronikę, elektrykę.